Wiecznie odkładanego remontu. Jeśli macie w domu masę rzeczy, które mogą wam w tym zawadzać, to mamy dla was rozwiązanie.
Wszystko, co zawadza podczas remontu, możesz oddać na przechowanie do specjalnych magazynów. Nieważne, czy będą to meble, urządzenia AGD, czy już dawno zapomniany sprzęt narciarski zagracający szafę. Nie ma ograniczeń. W stolicy typową przechowalnią jest City Self-Storage.
Pomieszczenia są zamykane na kłódki. Powierzchnia magazynowa podzielona jest na indywidualne pomieszczenia.
Taki własny boks możesz wynająć na Targówku albo po drugiej stronie Warszawy w dzielnicy Włochy. Możesz wybrać wielkość pomieszczenia. Cena zależy od rozmiaru boksu i od czasu przechowywania rzeczy.
Najmniejsze z naszych pomieszczeń na okres tygodnia można wynająć za 25 zł.
Wynajęcie boksu to tylko jedna z możliwości. Firmy transportowo-handlowe także oferują przechowanie wszystkiego, co zbędne w trakcie remontu. Możesz sam dowieźć swoje rzeczy albo skorzystać z transportu firmy. Za sam przewóz za godzinę zapłacisz około 100 zł. To, co oddasz, stanie na jednej wielkiej hali w bezpiecznych warunkach.
W naszej firmie jest monitoring, jest alarm, także mienie naszych klientów jest bezpieczne.
Na terenie Warszawy w ten sposób o twoje rzeczy zadba firma Oneo, firma Graim, a także DTS Przyjemne Przeprowadzki. W tym przypadku za każdy przedmiot zapłacisz oddzielnie. 1 metr sześcienny miesięcznie kosztuje około 50 zł. W takim pseudohotelu twoje meble będą mogły leżakować nawet przez cały rok. Najkrótszy czas przechowywania to jeden tydzień.